Dzisiaj wracam z drugą częścią hitów z Carrefoura. W poprzedniej zabrałam Was ze sobą do sklepu, gdzie pokazywałam 5 ciekawych produktów, a tym razem już pogadam sobie z domu. Pokażę Wam kolejnych 7 produktów, które według mnie zasługują na chwilę uwagi, bo właśnie wyróżniają się spośród innych. Pierwszym hitem będą panierowane fileciki rybne i z kim bym nie rozmawiała, kto je ryby, to jest do nich jakiś sentyment z dzieciństwa. Dla dzieci jest to jedna z bardziej akceptowalnych form spożycia ryb. Często jednak te fileciki mają bardzo słabe składy. Chodzi tutaj głównie o panierkę. A ten produkt, który jest dodatkowo bezglutenowy, ma naprawdę spoko skład. Mamy tutaj fileciki z mintaja, a panierka składa się z mąki ryżowej, mąki z ciecierzycy, drożdży i soli. Dodatkowo mamy jeszcze w składzie olej słonecznikowy i skrobię ziemniaczaną. Ale nie ma tutaj żadnych substancji przeciwzbrylających ani substancji konserwujących. Mimo wszystko, mimo tego, że produkt ten ma bardzo fajny i krótki skład, to jednak stosowałabym go sporadycznie, ponieważ jest on uprzednio smażony, więc ta zawartość tłuszczów będzie w nim większa. Myślę ogólnie, że warto w sklepie zwrócić uwagę na produkty od Frosty. W poprzednim filmie także pokazywałam ich produkt i była to pieczona ryba w sosie włoskim. I ogólnie dobrze czytać składy, ponieważ rynek stale się zmienia i produkty, które kiedyś były mocno demonizowane, teraz możemy spotkać naprawdę dobrej jakości. Kolejnym hitem będzie wegański jogurt od Alpro. Po pierwsze ma mega ciekawy smak, bo jest to truskawka i wiśnia, a zwyczajowo smakowe jogurty roślinne mają smak owoców tropikalnych jak mango, marakuja czy wanilii lub czekolady. Po drugie, ten jogurt nie ma dodatku cukru. Nie ma także w składzie słodzików, jako słodzidło wykorzystano sok wiśniowy i truskawkowy. Dodatkowo jest on wzbogacany w wapń, witaminę D oraz witaminę B12, czyli składniki, które gorzej jest dostarczyć na diecie wegańskiej. Cena to 9 zł, ale opakowanie jest spore, bo ma aż 400 ml. Z tego co widziałam w Carrefourze jest też druga wersja właśnie o smaku mango. Trzecim produktem do polecenia, a raczej firmą do polecenia będzie Dolina Dobra, czyli producent przetworów mięsnych. Tą firmę zauważyłam ostatnio po raz pierwszy I produkty one mają naprawdę dobre składy. Nie znajdziemy w nich żadnych wzmacniaczy smaku, żadnych stabilizatorów, nie mają azotynu sodu ani glukozy, które są często dodawane jako takie substancje konserwujące w wędlinach. W składach mamy po prostu 100% mięsa, sól oraz naturalne aromaty. I do polecenia mam tutaj szynkę wieprzową, mini kabanosy, takie snaki i takie zwykłe kiełbaski. Jedynym wyjątkiem tutaj będą parówki z szynki, które niestety w składzie mają już glukozę. Za jakością będzie szła też cena, ale myślę, że na pewno warto kupić taką wędlinę lepszej jakości niż taką, która ma bardzo długi skład. Kolejny hit to znowu jogurt, tym razem zwykły mleczny od Jogobelli i wyróżnia się on tym, że jest bez cukru. Jogobella to chyba firma, która jako pierwsza się kojarzy, gdy mówimy jogurt owocowy, więc super, że stworzyli produkt, który nie ma dodatku cukru. W składzie ma jedynie jogurt, owoce, w tym przypadku 14% truskawek, sok z buraka i aromaty. No i jest ogólnie duży wybór smakowy tych jogurtów. Ma 4,5 grama cukrów prostych w porównaniu z Jogobellą zwykłą, która ma ich ponad 11 gramów, więc jest to spora różnica i wybór wydaje się prosty. Produkt, o którym teraz opowiem, to jeden z moich prywatnych ulubieńców i jak dla mnie jest to ulepszona wersja tego bielucha w niebieskim opakowaniu i jest to bieluch w formie serka kanapkowego. W smaku jest taki delikatny, nie taki jogurtowy jak bieluch. Wiem, że bieluch to serek homogenizowany, który może nie ma konkretnie przeznaczenia do smarowania do kanapek, ale ja go zawsze tak używałam, więc jak zobaczyłam tą wersję stricte kanapkową, to byłam zachwycona. I dlaczego mówię o tym produkcie w ogóle? Bo w porównaniu z takim zwykłym serkiem do smarowania łaciaty, na 100 gramów ma 80 kilokalorii mniej oraz o 14 gramów tłuszczów nasyconych mniej, czyli kolejna spora różnica, dzięki której możemy i zmniejszyć ilość spożytych kilokalorii i tych tłuszczów nasyconych, które w diecie powinniśmy ograniczać. Substancją zagęszczającą jest tutaj błonnik bambusowy. Tak więc jeśli nie znacie tego produktu, to bardzo polecam go, bo ja używam go stale. Kolejny już szósty hit pochodzi z alejki ze zdrową żywnością i jest to mieszanka od Dobrej Kalorii. Jak to określił producent, jest to mieszanka superfoods. W składzie mamy siemię lniane, zarówno brązowe, jak i złociste, nasiona słonecznika, zarodki pszenne, daktyle, wiórki kokosowe, orzechy laskowe, nerkowce oraz orzechy kakaowca. Dodatkowo mamy jeszcze dodatek białka grochu, dzięki czemu produkt ten w 100 gramach dostarcza 23 gramy białka. Mieszanka ta jest super źródłem fosforu, magnezu, cynku, żelaza, witamin z grupy B oraz witaminy E. I na opakowaniu mamy właśnie podane, jaki procent zapotrzebowania na te składniki znajdziemy w dwóch łyżkach produktu. Jest to fajny dodatek do diety, do jogurtu czy do owsianki, który pomoże ją trochę lepiej zbilansować i zwiększyć spożycie tych składników odżywczych. I jest też druga wersja Balance, która ma dodatkowo źródło kwasów omega-3. I ostatni hit kieruję bardziej do osób na redukcji oraz do fanów majonezu. Jeśli ktoś jest właśnie fanem majonezu, a zależy mu na ograniczaniu kilokalorii, zwłaszcza z produktów mało objętościowych, a wysokokalorycznych, to świetnie sprawdzi się tutaj majonez kielecki Light. Pokazuję akurat ten produkt, bo sama jestem team kielecki i pod względem smaku ta różnica jest naprawdę niewyczuwalna. W 100 gramach produktu mamy 466 kilokalorii w porównaniu ze zwykłym, który na 100 gramów ma 631 kilokalorii. Jeśli chodzi o tłuszcze, to kielecki Light ma ich 49 gramów, a ten zwykły 68 gramów. Na opakowaniu jest oznaczenie, że zawiera on o 31% tłuszczów mniej oraz 38% cukrów mniej. Ma on w składzie cukier, ale mniejszą ilość i jest dosładzany stewią. No i nie jest to oczywiście produkt, który zalecałabym do stosowania na co dzień, zarówno ten zwykły majonez, jak i ten light. No a ten light ma niestety w składzie substancję konserwującą, więc skład ma dłuższy niż taki zwykły majonez. Ale tak jak mówiłam na początku, dla osób na redukcji myślę, że fajnie sprawdzi się jako taki dodatek do diety. I to wszystkie hity, które na dzisiaj przygotowałam. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i pamiętajcie o subskrypcji, aby być na bieżąco, bo nowe filmy pojawiają się u nas codziennie o 17:30. Do następnego!